Siema, w dziesiątym odcinku budowy naszego domu na kółkach. Dzisiaj zajmiemy się budową łazienki oraz montażem zbiornika na wodę szarą. Działamy. Zbiornik dedykowany do Peugeota Boxera, dziewięćdziesiąt trzy litry. I do tego założymy coś dla próżnioka, czyli elektrozawór, w dodatku zdalnie sterowany. Z pilota otworzymy go i zamkniemy. A przykręcimy go do takie obejmy stalowe, pomalowane proszkowo, grube z blachy dwójki. Powinno trzymać. Wstępnie przymierzony, nawet pasuje. Wcześniej oczywiście całe podwozie zostało zakonserwowane. Tłumik tylko został taki zardzewiały, albo do wymiany, albo pomaluję go farbą jeszcze żaroodporną. I teraz trzeba odrysować. Damy nito nakrętki i chyba będzie to cacy. Po wywierceniu otworu dobrze zabezpieczyć antykorozyjnie i nitujemy. Czas operacyjny samemu dwadzieścia minut. Bardzo przyjemna robota. Jeśli coś jest dedykowane i nie trzeba rzeźbić, to fajnie to idzie. A jak jest rzeźbiarstwo, to wiadomo. To teraz zdemontuję go, wkręcę sondę, wkręcę króciec i odpowietrzniki. Sonda od poziomu wody Votronic. Skróciłem ją tylko na odpowiedni wymiar. Wtedy tą śrubką regulacyjną ustawia się odpowiednią długość. Zawór wkręcony, elektrozawór do spustu wody. Tutaj wlew od umywalki, odpowietrznik i od prysznica wlew. Elektrozawór zamontowany, podłączone zasilanie. Sprawdzamy, czy działa. I teraz zamykamy. No i działa. W zimę jakby zamarzł, to jest tłumnik od Webasto. Skierować tylko w stronę elektrozaworu i rozmarznie. To bierzemy się teraz za łazienkę. Ale tutaj będzie potrzebna pomoc. Samemu będzie ciężko to zrobić.
Grzegorz, który raz wyciągasz płytę?
trzydziesty szósty.
A mój? Po burzy wychodzi słońce. Tylko pies szczęśliwy, bo leży w kałuży. Niki! Nikusia! Takie tam kuleczki. Gdzie jest Bobas? <laughs> Czekaj. <laughs> Jak macha.
Płyty mamy podocinane. Pierwsza przymiarka kibla. No i zaczynamy pomału skręcać. Najpierw przykręcimy tą ścianę, później skręcimy tą ścianę, okleimy ją wykładziną P C V, bo ona musi być taka wygięta trochę. Dlatego tu przykręcimy wkrętami, na to pójdzie wykładzina P C V. A na koniec przykręcimy tą ścianę przednią. Ale tu musimy jeszcze wyciąć drzwi, wstawić zawiasy, ale to chyba zrobi nam profesjonalnie stolarz, nie będziemy się z tym sami pierdykać. A to, co zostało nam z tych płyt, z łazienki, wykorzystamy na zabudowę części bagażowej. Tutaj zrobimy drzwiczki takie otwierane do góry z jednej i z drugiej strony. Zostało położyć silikony w rogach. Brodzik zamontowany, woda płynie. No i teraz przymierzamy toaletę. Musimy wywiercić dwa otwory. Jeden od wentylatora, a drugi od siku. I jeden otwór mamy zrobiony. Tą rurą będą wylatywać smrodki z naszego kibelka.
Wiercimy drugi. Toaleta zamontowana. To może pokrótce opowiem o niej. To jest toaleta separująca, czyli oddziela dwójkę od siku. To jest taka specjalna klapa, jeżeli siądziemy na niej, klapa się otwiera. Tam będzie leciała dwójka do takiego specjalnego worka, a tutaj będzie leciało siku. I siku już jest podłączone wężem do szarej wody. Nie ma tutaj już pojemnika, jest bezpośrednio do szarej wody. I ta toaleta ma wbudowany wentylator. On będzie podpięty z tym górnym wentylatorem. Jeżeli wchodzimy do łazienki, włączamy wentylator, załącza się też wentylator w toalecie i wszystkie nieprzyjemne zapachy są wyciągane na zewnątrz. A oprócz prysznica w łazience zrobiliśmy również prysznic zewnętrzny. Z wyciąganą słuchawką bidetową. Tutaj jest mieszacz, regulacja ciepłej i zimnej wody. Po to, że jeżeli przyjdziemy z plaży na przykład, będziemy mieć nogi w piasku, można sobie opłukać, nie będziemy musieli brudzić w środku w kamperze. I łazienkę mamy gotową. Chłopaki z firmy Admar spisali się na medal, wycięli mi drzwi, wyfrezowali pod zawiaski, przykręciliśmy tylko całą ścianę, przykręciliśmy drzwi i voilà, gotowe.